Wciąż wierzą w wartość słowa, które ponoć było pierwsze, a jakie musiało to być słowo, to każdy z nas się domyśla, słuchając fachowców, którzy zabierają się do pracy. A Pan Bóg takim najwyższym fachurą z pewnością był. I można przypuszczać, iż nie było to słowo cenzuralne. I po to zapewne powołani zostali poeci, by ten boski lapsus jakoś zatuszować, a dzieło Pana uczynić dla nas bardziej przyjaznym, mamiąc nas pięknym słowem. Poeci, przynajmniej ci, których warto jeszcze czytać, tej swojej misji są świadomi, bo jak pisze Jurek Stachura w wierszu Pasja, noc poprawiam po ludziach, a dzień po Bogu. Świat ma trzech tenorów, Gdynia dwa alty i jednego barytona, a nawet bywało, że i sznaps barytona. Świat o swoich tenorów dba i sowicie wynagradza. Gdynia, powiedzmy sobie, o swoje rozpoetyzowane głosy niekoniecznie. Na szczęście są jeszcze prawdziwi pasjonaci, autentycznie zatroskani o to, byśmy nie byli mamieni wyłącznie przytupywankami w geriatrycznym rytmie disco, jak w niedawnym koncercie sylwestrowym za grubo ponad 800 tysięcy złotych w Gdyni, którzy potrafią o swoich twórców walczyć. To dzięki zabiegom Magdy Kajtoch i Piotra Wyszomierskiego możemy dzisiaj podziwiać te trzy piękne tomiki trzech gdyńskich autorów. Okładki zdobią reprodukcję Jurka Stachury, naszego gdyńskiego Van Gogha z Grabówka, o którym już w Amsterdamie jest głośno, bo nawet przewodnicy wycieczek po Muzeum Van Gogha słyszałem, jak tłumaczyli Van Gogh, a to taki nasz holenderski Stachura.
To prawda.
<clears throat> Nasza gdyńskie ich troje to grupa o bardzo wielostronnych zainteresowaniach i specjalnościach.
I jak bosonogi piechur, co wędruje po pustkowiu życia, oczy ma wyschnięte, pod powieką bólu ziarno. Ten wiersz, który teraz przeczytam, znaczy może dwa przeczytam, bo to tak jakby w pewnym stopniu tworzą one całość. To są wiersze poświęcone mojej ukochanej mamie, która już od dobrych kilku lat niestety tylko duchem może być ze mną, nawet tutaj, kiedy Czytam wiersze. Portret matki. Plasterki niepokoju kroi chwilę ciszy, skrywając zapach jesieni w półuśmiechu Madonny. Gorący bocheń serca rozdziela na kromki, suto smarowane miłością. Spojrzeniem rozpiętym pomiędzy niebem a ziemią osłania przed kamieniami. Zawiesza strwożony wzrok na klamce przeznaczenia, pochodnią na pustkowiu zobojętnienia. Wiersz jesień 2006 roku to są właściwie ostatnie chwile, które spędziłam z mamą w szpitalu. Aleją jesieni maszerowały drzewa w purpurowo-rdzawej szacie. Łzawy spokój zawieszał przejrzyste korale. Aleją ścian białosinych, nasyconych bólem, przemierzałaś małymi kroczkami na moim wsparta ramieniu. Aleją poezji płynęłaś, zbliżając się do progu tajemnicy, kiedy szeptem czytałam portret matki.
Nie potrafię ciebie nie kochać, nawet dzisiaj, kiedy ostatni żagiel zabrało impastowe niebo. Nawet jutro, kiedy na białym płótnie zamiast morza namaluję ziemię z perspektywy rozbitka. To tylko kwiaty i nic więcej nie znaczą jak czerwień Saturna. Lecz gdybym wiedział, że tyle w tobie błękitu, to bym ci nieba przychylił i nie rakiety słał zdobywcze, a latawce składał w koperty. Pasja. Maluję grabówkiem. Biorę dom i maluję pałac. Biorę ulicę i stawiam tęczę. Chwytam pióro, chwytam podwórko i sadzę czereśnie, wiśnie i zielone krzaki agrestu. I noc poprawiam po ludziach, a dzień po Bogu. Bojaźń twórcza. Jakie to uczucie, wiedząc, że istnieje obraz, chociaż ręka mówi, że to niemożliwe. I tylko łagodność bieli chroni płótno przed uderzeniem pędzla.
Chcą, państwo chwycą, to w lot. Boh Trojcu lubit. No jak lubi, to każdy tomik lud bił będzie się w tłoku księgarń Lidzi, Jolencji i Stachury. Poezja z Gdyni to potęga. Jola to jest solidarycy gotyk, w spódnicy Goethe, liryk germanistka, to rewolty es kop i koci dotyk.
A co? Zaadaptuję też i ja sierściucha ze schroniska. Słowo ci daję. Jola pozwoli, mam tu próśbkę tycią, nim jednej kici tu tragedie się przytrafią i ujmie Gosi racji do kastracji, bądź skrybnie o męskości jej kota epitafium. Jasne? Jak wyrok kociogłowej Bastet. O taki Jerzy, co poezję zdradził, a teraz twierdzi butnie, w świadku kolorów lśni i łut honoru. Malarstwo to poezja jest na płótnie. Jerzy maluje, pisze i gitarzy. I wiersze jak obrazy w krąg rozrzuca. On idejki pion ma, bo trzyma się papierosa. Wiersze niestety krótkie, niczym pety. A czemu? Bo połowę spala w płucach. Jerzy ma skrót, jak z nut. Tu zdradzę jego ostatni patent. Światłem rozsadza najciemniejszy kolor. Moc tego mierząc pędzlowatem. To jest właśnie Jerzego patent. A jestem energetykiem, wiem, co mówię. Poezja Lidzi to <clears throat> terapia i anielskość. I każdy widzi, co jak medyk zna na rzeczy angelologia i altany. Przyłóż ją do rany, Lidzię a iście cię wyleczy. Kiedy ja, Ewa, Lidzia wierszem powie, o rajskiej świadcząc kobiet przewrotności i szepcząc czule, że znieczuli, jak to poetessa pokrętnie i już sunie, a wąż z wiertłem. W poetkich dłoniach nie na drzewie, bo grudzień czy maj, jej ogród raj przy Senatorskiej 1.
Nocy proszę, nie przeciągaj już. Skoro świt, do słońca pora pójść. Z błyskiem wokół będę szedł, wprost na ciebie będę biegł. Promień świetlisty, złocisty. Łam tataj, tataj, ta-da-da. Łam tataj, tataj, ta-da-da.